Włoski czołg C1 Ariete. Dane techniczne, opis, historia. Włoski czołg podstawowy trzeciej generacji, czyli tej aktualnej, zbudowany przez konsorcjum CIO, czyli Fiat Iveco i Otto Melara. Jest to czołg oczywiście współczesny, jego historia rozpoczęła się w 1984 roku, kiedy to zostały sformułowane pierwsze założenia, jaki ma być nowy włoski czołg. Oczywiście opracowany przez własny przemysł, ponieważ wiele osób we Włoszech uważało wówczas, że jest to niemożliwe i że lepiej jest na przykład kupić Leopardy dwójki. Prototypy zaczęły pojawiać się w 1986 roku, a produkcja rozpoczęła się w 1995 roku i trwała do roku 2002. Tutaj należy zaznaczyć, że po pierwsze te czołgi miały trafić do produkcji wcześniej, około 1991 roku, oraz planowano ich wybudować o wiele więcej niż te 200 sztuk, które ostatecznie powstały. Planowano wybudowanie od 700 do nawet 1700 tych czołgów. Ale oczywiście koniec zimnej wojny spowodował, że jak wiele innych tego typu planów, to wszystko upadło. Wyprodukowano tylko 200 sztuk i oczywiście trafiły one jedynie do włoskiej armii. Może o nazwie, a literka C oznacza carro armato, czyli po włosku czołg, a ariete to po włosku baran i taran. Ale myślę, że chodziło raczej o to drugie, kiedy nazywano ten czołg. Zacznijmy oczywiście od wielkości. Długość całkowita to 9 metrów 52 cm, w tym kadłub 7 metrów 60 cm. Oczywiście ta długość całkowita 9,5 metra to długość wraz z lufą armaty skierowaną do przodu. Szerokość 3 metry 42 cm, ale z dodatkowymi ekranami bocznymi, czyli z dodatkowym opancerzeniem, ta szerokość wzrasta do 3 metrów 61 cm. Wysokość do stropu wieży to 2 metry 45 cm, natomiast wysokość wraz z tym panoramicznym przyrządem obserwacyjnym dowódcy to 2 metry 86 cm. Prześwit 44 cm, czyli można powiedzieć taka normalna wielkość. Ani nie jest to czołg mały, ani to nie jest czołg jakiś specjalnie duży. Jeśli chodzi o masę, to niektórzy podają, że ten czołg waży 48 ton, ale w rzeczywistości masa bojowa tego czołgu to 54 tony, więc to jest jeden z tych lżejszych pojazdów. Oczywiście pamiętajmy, że początek prac to lata 80. i wówczas nawet Leopardy dwójki, czy nawet Abramsy ważyły właśnie po 50 kilka ton, dopiero z czasem przekroczyły grubo 60 ton. I tu bardzo ważna informacja, ponieważ gdy Ariete zostały wysłane do Iraku, wówczas zastosowano u nich dodatkowe opancerzenie PSO, dosyć rozbudowane. Dodatkowy karabin, bardzo lekkie osłony dla obsług tych KM-ów na wieży. Wtedy ten czołg w takiej konfiguracji z dopancerzeniem już jego masa bojowa miała wynosić 62 tony. Więc, co oczywiste, chcemy lepiej chronić załogę, chcemy lepiej chronić czołg, masa musi rosnąć. Albo zmieniamy koncepcję budowy czołgu. Ale jest to zupełnie inny temat. Wracajmy do naszego C1 Ariete. Nie naszego, tylko że włoskiego. Za napęd odpowiada silnik Iveco MTCA o mocy 1300 koni mechanicznych. Jest to silnik dwunastocylindrowy, wysokoprężny. Przekładnia jest automatyczna firmy ZF, oznaczona jako LSG 3000. Oczywiście wszystko to w formie powerpacka, czyli wymiana całości zajmuje dosłownie kilkadziesiąt minut. Jeśli chodzi o tą skrzynię biegów, automatyczną skrzynię biegów, to ma ona 4 przełożenia do przodu i 2 przełożenia do tyłu. Oczywiście koła napędowe są z tyłu, koła napinające z przodu. To jest przecież pojazd gąsienicowy, o czym chyba nie wspomniałem, ale chyba nie muszę. Do tego 7 par kół nośnych. Prędkość maksymalna na utwardzonej drodze to około 65 km na godzinę. Przyspieszenie od 0 do 32 km na godzinę to około 6 sekund. Prędkość do tyłu nie jest mi znana, ale ma wynosić 20 kilka kilometrów na godzinę. Zasięg to około 550 km, czyli takie parametry, zwykłe parametry zachodnich czołgów. Oczywiście 1300 konny silnik, prawie, bo tam kilku koni brakuje, to jednak trochę mniej niż te 1500 konne silniki w Leopardach czy Abramsach, ale ta mobilność ma być na naprawdę dobrym poziomie. Jeśli chodzi o pokonywanie przeszkód wodnych, to z marszu mogą być to przeszkody wodne o głębokości 125 cm, a po przygotowaniu głębokość to około 3 metry. Ariete jest zbudowany w sposób klasyczny, czyli z przodu mamy przedział kierowcy i jego stanowisko jest przesunięte w prawo. W środku jest przedział bojowy z załogową wieżą. Po prawej stronie siedzi celowniczy, za nim dowódca, a na lewo od armaty jest działonowy. Więc po użyciu zaawansowanych obliczeń matematycznych wychodzi nam, że załoga to 4 osoby. Tutaj nie ma automatu ładującego, więc ładowniczy musi pracować. A w tylnej części kadłuba mamy przedział napędowy z tym silnikiem od Iveco. Tutaj może na koniec jeszcze pomówię troszkę o modernizacji, ponieważ ten czołg ma być modernizowany i nazwany C2 Ariete. Jednak Włosi nie zdecydowali się na opracowanie kolejnej własnej konstrukcji, tylko po prostu będą kupywać kolejne czołgi z zewnątrz. Głównym uzbrojeniem jest 120 mm armata gładkolufowa Otto Mellara Breda, mająca długość 44 kalibrów.
Zapas amunicji to 42 sztuki, z czego 15 jest w niszy wieży, a reszta w kadłubie po lewej stronie od stanowiska kierowcy. Czyli 15 plus 27 w kadłubie. Tutaj osiągi tej armaty są porównywalne do tych armat z lat 80., 90., które są w Abramsach, które są w Leopardach dwójkach, w tych jeszcze z tą krótszą armatą. Dużo oczywiście zależy od zastosowanej amunicji. Do tego z armatą sprzężony jest karabin maszynowy Beretta MG42/59 kalibru 7,62 i drugi taki sam znajduje się na stropie wieży. Zapas amunicji do nich to 2,5 tysiąca pocisków, naboi. Tak jak wspomniałem, w Iraku na wieży był zamontowany jeszcze jeden karabin maszynowy. Oczywiście armata jest w pełni stabilizowana, chociaż tutaj są słuchy, że przy prędkości powyżej 20 km na godzinę ten system stabilizujący nie jest do końca wydajny, po prostu nie wyrabia i ta stabilizacja może być troszkę, no nie taka, jaką by chciano. Chociaż możliwości mają być naprawdę bardzo, bardzo dużo. Jeśli chodzi o system kierowania ogniem, to jest to produkt firmy Galileo Avionica i oznaczony jest jako OG14L3 Turms. I zacznijmy może od działo nowego. On ma jednookularowy celownik z powiększeniem dziesięciokrotnym i termowizorem VTG 120. Ten obraz z tego termowizora VTG 120 może być przekazywany również na monitor przed dowódcą. Do tego działo nowe posiada dalmierz laserowy MTL-8 i taki awaryjny celownik optyczny, taki jakby już naprawdę wszystko się zepsuło i było bardzo źle, OG C102. Dowódca ma już dwuokularowy panoramiczny przyrząd obserwacyjno-celowniczy SPT 694, powiększenie dwu- i trzykrotne. On ma nocny tor ze wzmacnianiem światła drugiej generacji, a nastawy do strzelań są obliczane przez przelicznik Cosmo CDT. Oczywiście to SKO jest dosyć dobrze rozbudowane. To nie jest może SKO najlepsze obecnie, ale kiedy ten czołg był wprowadzany w latach 90. czy też na początku lat 2000, to te możliwości były na dosyć dobrym poziomie. Może nie coś szokującego, ale jednak poziom był dobry. No i obecnie też jest to dosyć dobry poziom. Jeśli chodzi o opancerzenie, kadłub i wieża zostały wykonane ze stalowych płyt pancernych, spawanych.
I tutaj pancerz jest wielowarstwowy, więc mamy kilka warstw różnych materiałów. Ceramika, kevlar, stal o różnych właściwościach. I taki pancerz wielowarstwowy, warstwowy ma znajdować się z przodu kadłuba, z przodu wieży i niektórzy podają, że też po bokach wieży, chociaż najprawdopodobniej tak nie jest. Jeśli chodzi o boki, to są one najprawdopodobniej wykonane już z jednolitej stali. To już nie jest pancerz warstwowy i najprawdopodobniej tu już nie ma tak dobrej odporności. Prawdopodobnie jest to poziom gdzieś Leoparda 2 A4, może A5. Oczywiście istnieje możliwość zamontowania dodatkowych osłon balistycznych, dodatkowych płyt pancernych i pancerzy reaktywnych, ale najprawdopodobniej już ten pancerz w Ariete nie jest na tyle dobry, żeby chronić załogę przed nowoczesną amunicją. Tutaj jednak jest to czołg na tyle słabo opancerzony, że niestety ten poziom ochrony nie jest już jakiś bardzo dobry. To nie jest poziom tych najlepszych współczesnych czołgów. To jest poziom ochrony z lat 90., może z początku lat 2000, jeśli chodzi o konstrukcje zachodnie. Ponieważ kiedy porównamy go do poziomu, jaki zapewniają czołgi postsowieckie, to jednak postradzieckie, to jednak jest to poziom dosyć dobry. Oczywiście są też wyrzutnie granatów dymnych 80 mm oraz system informujący załogę o opromieniowaniu wiązką lasera. Tutaj to opancerzenie jest bardzo często wymieniane jako taka największa wada tego czołgu. Ale musimy pamiętać, że to czołg, który był projektowany na działania na Półwyspie Apenińskim. Na Półwyspie Apenińskim. On miał być mobilny, on miał być sprawny, a to opancerzenie nie do końca było tak ważnym elementem, jeśli chodzi o ten czołg. No i oczywiście to kosztuje, masa też jest niestety czymś, co wpływa negatywnie na sam pojazd. I oczywiście tutaj przechodzimy do dalszej części, czyli do części, w której powiem kilka słów o modernizacji. O modernizacji tego czołgu do wersji C2 Ariete.
I już mamy trzy prototypy. Łącznie maksymalnie ma zostać do tej nowej wersji C2 zmodernizowane do 138 pojazdów. Jeśli chodzi o zmiany, to tutaj tą podstawową jest oczywiście założenie silnika Iveco Vector 12 o mocy około 1500 koni mechanicznych. Może kilka koni zabraknąć. Do tego automatyczna przekładnia ręk HSWL 295 TM, więc mają być poprawione osiągi, więc to ma być czołg, który będzie miał po prostu lepsze osiągi. Oczywiście mają ulec również poprawie, po prostu zostaną wymienione przyrządy obserwacyjne. Na przykład dowódca otrzyma panoramiczny przyrząd obserwacyjny Attila D, działonowy przyrząd Lothar SD firmy Leonardo, obydwa rozwiązania. I ten system kierowania ogniem ma być tożsamy z systemem kierowania ogniem w kołowym niszczycielu czołgów Centauro 2. Więc tak, żeby oba te pojazdy miały to samo SKO i żeby było ono po prostu lepsze. Do tego oczywiście ten dotychczas hydrauliczny napęd wieży ma zostać zastąpiony napędem wieży elektrycznym, czyli oczywiście lepsze bezpieczeństwo i, co bardzo ważne, również ma to poprawić celność w czasie ruchu. I oczywiście ma być wymieniona łączność. Dodatkowo najprawdopodobniej zostanie wzmocniony ten nieszczęsny pancerz. Oczywiście chodzi tutaj głównie o boki pojazdu oraz spód, tak żeby był odporniejszy przed zagrożeniami ze strony min oraz oczywiście ta przednia część wieży. Nie wiemy do końca, jak zmieni się ten pancerz, czy po prostu nie będą to zmiany na rozwiązania już stosowane w tych dodatkowych opancerzeniach. Tutaj chodzi o to, żeby na tyle unowocześnić ten czołg, żeby mógł służyć przez najbliższe kilkanaście lat minimum. Pierwsze egzemplarze tych czołgów mają zostać dostarczone, to znaczy poddane modernizacji w roku 2025. Początkowo 90 sztuk, ale z opcją na kolejne sztuki. Tutaj bardzo ważną rzeczą jest, że również może dojść do innych zmian, na przykład do przystosowania armaty do amunicji programowalnej. Zobaczymy, co z tego wejdzie, ale taki program o C2 Ariete, o tej modernizacji, no pojawi się może w przyszłości, kiedy tych informacji będzie troszkę więcej i już będzie wiadomo, jak szeroki zakres tych zmian zostanie wprowadzony. Ponieważ dużo z tego, co mówiłem, to może nie domysły, tylko rzeczy, które do końca jeszcze nie wiemy, czy zostaną wrzucone do tego pojazdu. No, silnik, opancerzenie, nowe przyrządy obserwacyjne, tak, ale na przykład jak duże to będą zmiany, jak wiele zmieni się w tym czołgu. Ariete to jeden z tych czołgów obok Leclerca, Challengera dwójki, który oczywiście został niejako przyhamowany w wyniku zakończenia zimnej wojny. Wyprodukowano ich kilkukrotnie mniej niż planowano, nie poddawano ich tak szerokim modernizacjom, jak planowano i oczywiście prace nad następcami zostały na wiele lat wstrzymane. No ale świat się zmienił i teraz niestety zmienił się ponownie. Na dzisiaj dziękuję i zapraszam ponownie, szczególnie na mój drugi kanał. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.